Makijaż permanentny brwi metodą włoskową, potocznie nazywany metodą piórkową. Co to jest takiego? Na łukach brwiowych sprzętem, specjalną metodą pigmentujemy imitację włosków. Jest to zaimplantowanie barwnika pod skórę w formie linii, która nam realistycznie odtwarza nasz naturalny włos. Nie jest to żaden przeszczep włosów, ani dołożenie, ani doklejenie. Jest to specjalny układ włosów, który nakładamy pod naskórek, żeby wyglądały nasze łuki brwiowe bardzo realistycznie, bardzo naturalnie, albo po prostu jeżeli mamy ubytki w brwi, a nasze brwi nam się podobają i są jakieś braki, można zakamuflować takimi włoskami te miejsce z brakami, czy chociażby z blizną. Często mamy blizny po jakichś wypadkach dziecięcych, panie się z tym borykają, a nie chcą wykonywać całościowo makijażu permanentnego, bo nie są do tego przekonane. Także w takich miejscach można hiperrealistycznie otworzyć włosy, nie wykonując całego makijażu permanentnego. Czyli makijaż permanentny brwi metodą woskową. Jest to makijaż permanentny brwi z hiperrealistycznym efektem w metodzie 3D. Będzie to wyglądało jak naturalne włosy, a nie będzie skupiało uwagi na naszych brwiach jako makijaż permanentny.